O, tutti frutti.
To jest audycja Tutti Frutti, której gościem dzisiaj jest Mrozu. Witam przepięknie, cześć.
Cześć. Cześć.
Uczęszczałeś do szkoły imienia Agnieszki Osieckiej. Jakie jest twoje podejście do tekstów tej znakomitej poetki?
Mhm. No fantastyczne rzeczywiście w trakcie mojego liceum e, i, i otarłem się o poezję śpiewaną, ale też przede wszystkim o, o właśnie repertuar z tekstami Agnieszki Osieckiej i to było fajne zderzenie, kiedy no wtedy na osiedlach leciała jednak muzyka rapowa, co innego jeszcze leciało w, w M T V, w, w Vivie, w Vivie Zwei i tak dalej, a co innego jeszcze było mi dostarczane w, w, w liceum i wydaje mi się, że to też pootwierało mi pewne szuflady w głowie i na pewno miało jakiś no, taki wymiar rozwojowy. Ja poezji nie śpiewam, poezji nie piszę, ale jakby generalnie taki kontakt z tego rodzaju tekstami no zawsze dodaje coś do kreatywności. I to była super szkoła, też szkoła występowania na scenie, bo to było jednak moje pierwsze zderzenie z, z, no, z małą aulą najpierw, tak, z małą sceną, potem też występowaliśmy na deskach, czy to Teatru Kapitol we Wrocławiu. Ja też brałem udział w takich, powiedzmy, mini musicalach, tak, gdzie e, nawet miałem gdzieś tam jedną, jedną solówkę e, i, i, i to było pierwsze przełamywanie tremy, e, pierwsze obycie ze sceną e, i e, no, pierwsze doświadczenia tak naprawdę, które się przydały później. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że w ogóle uda mi się z muzyką zajść do tego miejsca, w którym jestem dzisiaj.
Teksty tekstami, ale też piosenka to e, oczywiście utwór wokalno-instrumentalny, a więc i muzyka wchodzi tutaj e, w rachubę. Ja wiem, ale chyba nie wszyscy nasi odbiorcy i widzowie i słuchacze wiedzą, że twoje fascynacje sięgają kilku dekad wcześniej.
Tak, rzeczywiście można powiedzieć, że jestem pewnego rodzaju fanem old schoolu i jak gdzieś jestem na jakimś wyjeździe i jest sklep z winylami, to lubię sobie zajrzeć i coś, coś dla siebie złapać. To też...
Mamy coś wspólnego. Ja kocham winyle po prostu.
Tak. I to jest też ciekawe, że te winyle wróciły teraz do łask. Jak pokazał czas, to, to one lepiej prze, przetrwały tę próbę niż C D-ki, które po iluś tam wsadzeniach do odtwarzacza, czy to w samochodzie i tak dalej, lubią się porysować i potem są do niczego. Jednak jak znajdujemy te stare winyle, które mają no nie wiem, nawet po pięćdziesiąt lat, no to one jednak cały czas grają i no coś się tam przeskoczy, ale jednak jak coś przeskoczy w C D-ku, to jednak to ma inne,
No czasem im się zdarzy tam, że igła przeskoczy, no ale to inny wymiar.
inny wymiar, no jak bardziej to zdegradowane. Ale, ale rzeczywiście no jakby te brzmienia z tamtych lat to jest coś, co, co najbardziej kocham i te instrumentarium, gdzie są soul R and B, to instrumentarium, gdzie są właśnie i sekcja dęta, gdzie pojawiają się smyczki, czy takie, nie wiem, flety takie jazzujące.
Soul, R and B. No to i, to i funky, bo funky też dużo dęciaków.
To oczywiście, no funk, dużo dęciaków, jakby no od, wiadomo, gdzieś tą kolebką był, był blues, tak, i od tego bluesa, no to potem wszystko ewoluowało i rzeczywiście tego funku trochę jest więcej na mojej ostatniej płycie Złote Bloki, bo jednak funk jest domeną muzyki radosnej i muzyki no bardziej, powiedziałbym, energetycznej i imprezowej, ale ja to lubię sobie tak pomiksować te, te wszystkie style i robić to na, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci po polsku.
Tak. Czyli taka zupa z wielu różnych warzyw, tak?
Tak, no można powiedzieć, dodać ten przedrostek neo, tak? No bo można powiedzieć neo soul, neo blues, neo funk i więc to jest taka neo zup.
<laughs> Czy sądzisz, że w muzyce można jeszcze stworzyć coś nowego?
<laughs> Oczywiście, tylko że w, nie ma nic złego w tym, żeby czerpać z, z tego dziedzictwa, które jest do tej pory i wszyscy artyści się w pewnym sensie na kimś wychowali, na, na kimś wzorują i czymś się inspirują, bo czym innego, czym innym jest plagiatowanie i czym innego jest, czym innym jest inspirowanie się, inspirowanie pewnym brzmieniem, pewnym charakterem, pewną emocją. I, i to jest moim zdaniem piękne. To jest cały czas pewien strumień świadomości, który jakby się rozrasta i, i, i każdy tak naprawdę, jeżeli pojawia się tam wokalnie, no to już dodaje swój indywidualny pierwiastek i to już jest jego, jest to no nie, nie do podrobienia i nie do, nie pod, tak inne jak linie papilarne, bym powiedział.
Czas na muzykę. Oczywiście muzykę w twoim wykonaniu. Co proponujesz?
Na pewno z chęcią bym puścił piosenkę Złoto z mojej ostatniej płyty. To jest piosenka, która no, zrobiła ogromne zamieszanie w, no, w, w dwa lata wstecz i, i do dziś jest, wiem, że bardzo lubiana przez, przez odbiorców na koncertach też świetnie się sprawdza, więc teraz na antenie dużo radości z piosenki Złoto.
O, tutti frutti.
W naszym studiu gościem jest Mrozu. Wracamy do naszej rozmowy w audycji Tutti Frutti. Po części rozmawialiśmy o muzyce, ale chciałbym też podpytać cię o pewne kwestie, no nazwijmy to nieoczywiste. Lubisz na przykład podróżować?
Uwielbiam, powiem szczerze, że to jest chyba druga rzecz po muzyce, którą kocham i jak tak myślę o jakimkolwiek moim wolnym czasie, co mógłbym w nim zrobić, no to eksploracja świata jest czymś najbardziej fascynującym, najbardziej rozwijającym, kształtującym i poszerzającym horyzonty i pojęcie o, w ogóle o ludziach, o, o naturze, o kulturach. No to jest no coś najbardziej intrygującego dla mnie. Z każdej podróży no zawsze wyciągam jakieś super wspomnienia. Oprócz tych pejzaży i zachodów słońca zawsze są jakieś takie małe rzeczy, na, o których bym się, których bym się nie, nie spodziewał. Ja do dziś wspominam wspaniale mój wyjazd na Jamajkę, który był takim moim dużym marzeniem. Nie, nie tylko
Byłeś na grobie Marleya?
byłem, byłem w Kingston, byłem w, w domu Boba Marleya, ale to, co było już takim ekstrasem do tego wyjazdu, że udało mi się być dzięki tutaj uprzejmości naszego hosta, um, autochtona z, z, właśnie z Jamajki, no on zabrał nas na, w niedzielę na mszę, mszę do kościoła baptystów i, i miałem okazję uczestniczyć no, w, w tym całej ceremonii, gdzie w pewnym momencie y, poszczególne osoby, które siedzą na tych ławach, wychodzą na, na scenę i zaczynają śpiewać.
O!
Y, tam też jest zespół y, instrumentalistów, czyli jest gitara, jest klawisz, jest bas, jest perkusja, więc to w pewnym momencie staje się takim koncertem psalmów i, i no, będąc na Jamajce nie spodziewałem się, że doświadczę właśnie tej muzyki gospelowej. To było coś fantastycznego, jak inaczej może wyglądać obcowanie z religią, obcowanie z mszą. No jednak ten gospel to jest też kolebka muzyki, którą kocham, bo i muzyka właśnie ta bluesowa też no, była takim odszczepieńcem od tego, co się działo w kościołach.
Tak, no blues, gospel, no to są korzenie w ogóle muzyki rozrywkowej dwudziestego wieku, więc yy,
Ta, tak. O, otóż to, otóż to, więc fajnie było jakby coś takiego doświadczyć, ale to tak mówię w kontekście tych podróży i takiego jednego z highlightów moje, mojego wyjazdu na Jamajkę.
Mrozu. Czy lubisz tańczyć? Bo wiem, że, znaczy wiele osób wie, że miałeś przygodę z tańcem.
Yy, powiem tak, lubię tańczyć, ale w gronie zaufanych osób, gdzie po prostu yy, czujemy się na luzie i jest to jakaś i, i, i impreza, gdzie możemy czuć się swobodnie. Yy, czy ja, ja, ja nie jestem tancerzem, nigdy nie byłem, Ja po prostu intuicyjnie bujam się do muzyki i to jest, i to jest piękne. Wydaje mi się, że taniec powinien być jest niechętnie w blasku kamer, powiem szczerze.
Ale też w blasku kamer.
Bardziej lubię sobie gdzieś tam pobujać, czy na, na koncertach, czy, czy no już do klubów już rzadko chodzę, takich typu z, z parkietem. Ra, raczej po, chętnie się pobujam na, w klubach, no, dokładnie, ale mam za sobą taki zespół, który i, no i taki jednak repertuar, który no nie jest to poezja śpiewana, gdzie mamy mikrofon i snop światła i, i, i taką pokerową twarz.
W klubach raczej na scenie niż na parkiecie, tak? Chciałoby się powiedzieć, że jesteś człowiekiem renesansu, człowiekiem wielu talentów, bo i dziennikarstwo, i prezenter telewizyjny, no to, że jesteś muzykiem, wokalistą, twórcą, to o tym wiemy doskonale, ale to dziennikarstwo, to ta praca w telewizji też chyba daje ci dużo satysfakcji.
Powiem szczerze, że to miałem jakiś taki epizodzik jeszcze kiedyś we Wrocławiu, ale nawet szczerze mówiąc już o tym, o tym zapomniałem. Bardziej jak, jak, jako, jako, pro, jako producent wydaje mi się, że tutaj więcej miałem w, w, jeszcze do, do pokazania, zanim zadebiutowałem jako producent muzyczny, który siedział w, w pokoju w jednym z wrocławskich osiedli i siekał bity i potrafiłem takich bitów no, narobić kilkanaście tygodniowo i, i, i po prostu nie przestawałem po prostu stuki, stukać w klawiaturę.
A ja pamiętam.
I, I wydaje mi się, że to była też taka szkoła pierwsza aranżowania piosenek, bo, bo tam trzeba było mieć jakieś intro, jakiś riff, jakiś, jakieś przejście porobić i to było takie pierwsze, pierwsze moje kroki, gdzie uczyłem się w ogóle pisania piosenek, bo, bo co innego to są bity hip-hopowe, gdzie one są dość monotonne i zalupowane, a co innego struktura piosenki, która wydaje mi się, że im w, jest bardziej wymagająca, bardziej wymagająca przede wszystkim harmonicznie i, i to też jest sztuka, żeby ładnie tę piosenkę zbudować, ją poprowadzić, żeby ona miała jakieś części i żeby się nie nudziła, żeby ona gdzieś wzrastała, otwierała się. I to, tego się uczyłem na, na, na przestrzeni
Narastanie napięcia, tak?
narastania napięcia. Tak samo jak narastanie napięcia dobrze robić w trakcie koncertów, dobrze te koncerty rozpędzić, na chwilę zwolnić, potem znowu rozpędzić, a potem już tak roz, się rozpędzić, że już trzymamy wszystkich za gardło do ostat- ostatnich taktów.
Mhm.
Um, ale ale rzeczy, jeszcze rzeczywiście te, ta produkcja muzyki to, to, to wiele mi dała i każda płyta była też dla mnie jakoś tam szkołą kreowania brzmienia i, no i też pisania słów, bo to jest, wydaje mi się, najistotniejsze. Tak jak mam powiedzieć, co jest najistotniejsze w piosenkach, to są jednak słowa i, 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 i jednak ten nie tyle co umiejętności wokalne artysty, co to, jak on potrafi te emocje przekazać.
I myślę, że jest to znakomita lekcja dla tych, którzy startują w muzycznej branży. Lekcja, której udzielał gość audycji Tutti Frutti, którym był Mrozu. Pięknie dziękuję.
Dzięki serdecznie.